Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj krótki materiał, słuchajcie, unboxing, kolejny, kolejny nóż. Zrobiłem tych zakupów ostatnio kilka ze względu na to, że były jakieś tam przeceny. Oczywiście AliExpress sto trzydzieści chyba sześć złotych. Tym razem co tutaj dostajemy? Będzie to Eafengrow C sto siedemnaście. Jest to, słuchajcie, nóż, który ma okładki z mikarty, jest to nóż z głownią stałą, stal podobno D dwa, natomiast słuchajcie, firma Eafengrow, no ona już była na moim kanale i ja tam takiego foldera wam pokazywałem, folderka wam pokazywałem z tej firmy i on jest całkiem fajny, on bije na głowę, on, można powiedzieć, że ten folderek wtedy, on kosztował, ja nie pamiętam, ale tam w, jak sobie poszukacie w mojej liś-, playliście, to sobie zobaczycie ten nożyk. I ten nożyk, słuchajcie, to nie jest, znaczy on był w cenie budżetowej, natomiast ten nożyk, on nie był, że tak powiem, nożem budżetowym, ponieważ on był naprawdę mega super wykonany i można powiedzieć, że on zahaczał, zahaczał jakością wykonania o półeczkę, słuchajcie, premium tak naprawdę. Więc ja z firmą Eafengrow mam e, takie bardzo dobre, e, że tak powiem, wrażenia z tej firmy, z, tych, z tego produktu. Jeden albo dwa noże tak naprawdę z tej firmy mam. Dobra, słuchajcie, pudełko, tak jak widzicie, opakowane było w folię bąbelkową. Nic ciekawego, nic się w środku nie znajduje. Na folii jakieś dwie wlepki. W środku mamy takie pudełko prezentowe czarne, oklejone czymkolwiek. I tutaj mamy to pudełko takie jakby trochę rozwalone, ale zobaczmy, o co chodzi. Aha, już wiemy dlaczego. Tutaj, słuchajcie, ten nóż się przemieszczał wewnątrz i on tutaj sobie po prostu za pomocą tego czubka od Kydexu wywalił sobie taką dziurę. Słuchajcie, kupiłem ten nóż, bo yy, cały czas pojawiają się na kanale w dużej mierze foldery, natomiast chciałbym też mieć jakiegoś fikseta, tym bardziej z takim kółeczkiem, jak mamy od karambitów, tak? Natomiast tutaj chciałem, żeby było ostrze normalnej wielkości. Tak jak widzimy, kydex, słuchajcie, jest tutaj otwór drenażowy. To jest kydex, który ma grubość, zdaje się, półtora milimetra on będzie miał. Bardzo fajnie odciśnięty, już to widzę. Zaraz wyciągniemy go, tylko chcę się jeszcze popodniecać trochę tym, tą pochewką. Fajnie odciśnięta. Mamy tutaj dwie śruby, mamy dużego chińskiego tekloka. Ja tych tekloków mam kilka i one są spoko, moim zdaniem. I tutaj fajna sprawa, bo sprzedawca dodaje po prostu i już przykręca nam tego tekloka. Mamy tutaj te opcje do ustawiania sobie szerokości na pasku, szerokości paska, więc spoko. Ciekawe, czy ten teklok da radę przestawić w taki sposób, żeby, żeby tą klamrę w ten sposób tutaj mocować. Podejrzewam, że tak, ponieważ te otwory są symetryczne, tak jak widzicie, więc tutaj nie będzie problemu, żeby sobie przestawić tego tekloka i nosić Nie w ten sposób, tylko w ten sposób na pasku. I to mi się wydaje, że to jest fajne, bo to jest takie skryte przenoszenie i można, słuchajcie, pod marynarką nóż taki schować. Dobra, słuchajcie, głownia jest taka typu troszkę tanto. Ja chciałem zwykłego takiego drop poincika z brzuszkiem, natomiast no, w tych projektach od tej firmy nie widziałem nic takiego. Stal podobno D dwa, słuchajcie, bardzo fajnie zakończone. Dziwnie to trochę w ręce, w ręce leży, ponieważ ten palec jakby naturalnie mi tutaj schodzi tutaj w to miejsce, natomiast do odwrotnego chwytu jest po prostu idealny. Dosyć fajna sprawa. Oczywiście brzuszek tutaj tej pierwszej krawędzi mamy od tego choila do ostrzenia mamy odwrócony. Brzuszek drugi mamy lekko wybrzuszony do przodu, czyli taki jakby normalny. Szlify bardzo ładne, słuchajcie. Już tu teraz widzę, że ten się tutaj jakby troszkę kiepsko zaczyna i z drugiej strony no jest bardzo podobnie. Czyli nie są zbyt proste, znaczy zbyt, że tak powiem, dokładne, ale są równe z dwóch stron, tak? Jak jest coś spieprzone z jednej strony, to z drugiej strony jest spieprzone tak samo. Więc tyle spoko. Okładka mikarta, ona nie jest, słuchajcie, wyszlifowana tak na, na, na polerkę. Zielona mikarta zdaje się, tak, dokładnie. To oczko jest duże dosyć, to mi się podoba, fajna sprawa, bo to oczko jest duże. Łatwo będzie tutaj coś sobie mieszać. Natomiast już się przyciąłem. Już się przyciąłem, tutaj właśnie mi ten palec zleciał tutaj na ten początek tej krawędzi tnącej i tu jest ostre, to trzeba stępić, słuchajcie. To już widzę. Ale słuchajcie, nożyk fajny, podoba mi się. Grubość wydaje mi się, że tu jest tak około czterech milimetrów. To już tak na oko strzelam, nie? No bo to jest, słuchajcie, unboxing, to nie jest recenzja. Chciałem wam tylko po prostu pokazać. Mam coś do porównania. Mam, słuchajcie, balka oczywiście od Bookera. I ten balek jest troszkę od niego jakby dłuższy, większy ze względu na chwyt. Ale krawędzi tnącej podejrzewam, że jest praktycznie tyle samo. Chociaż może nawet tu jest ciutkę więcej, ale to są jakieś nieduże różnice. Czyli tutaj będzie, będzie gdzieś około dziesięć centymetrów krawędzi tnącej. I to tyle. Jeszcze sobie sprawdzimy tutaj. Trochę się telepie, jeżeli trzymamy go do góry, ale to naprawdę musimy, że tak powiem, wymusić tutaj ten ruch. No i można powiedzieć, że jest, że jest spoko. Tutaj jeszcze można byłoby coś podpiłować delikatnie. No tutaj można byłoby tak podpiłować pod kciuka, tak żeby sobie tutaj to wyciągać. Natomiast ten tutaj, ten palec mały tutaj, jest możliwość, że on będzie lądował nam tutaj na, to, na ten początek krawędzi tnącej i się po prostu ukujecie. Więc tak to wygląda. sto trzydzieści sześć złotych, słuchajcie.
Podobają mi się te noże, te projekty, nie wszystkie są fajne Eafengrowa, natomiast te projekty ogólnie, noże z tej firmy są fajne. Ogólnie, tak, sześćdziesiąt pięć procent tych projektów mi, mnie osobiście się podoba i co się rzadko zdarza. Na przykład we Free Tigerze podoba mi się tylko, ja wiem, może ze dwa, ze dwa projekty mi się tylko podobają, natomiast reszta to dla mnie to jest odpust, natomiast tutaj w tym przypadku, nawet jak one są odpustowe, tak jak tutaj widzicie tą, tą głownię, ten kształt tej, tej głowni, to one są w jakiś sposób fajne. Coś w nich jest takiego, że no po prostu widać, że, że ktoś tam siedzi i myśli nad tym, jak to zrobić, żeby było dobrze, jakby, jak to zrobić, żeby to fajnie wyglądało. No i wydaje mi się, że tutaj w tym nożu jest taka opcja. Także słuchajcie, ja dzięki za materiał, dzięki za obejrzenie tego materiału. Unboxing oczywiście kolejnego noża. No w końcu będę musiał zrobić recenzję tych wszystkich noży, no bo do tej pory no, dosyć dużo unboxingów było. A jeszcze nawet tego pierwszego karambita nie zrecenzowałem w sumie, aczkolwiek go używam, jest mega fajny. Więc no oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani materiałami na tematy tych, tych, tych noży, no to oczywiście zapraszam do subowania, zapraszam do oglądania kanału, do łapkowania, komentowania. Słuchajcie, nie będę wam wklejał linków, jak wpiszecie sobie Eafengrow w AliExpress, to wam po prostu te wszystkie informacje wyskoczą i tam sobie po prostu tych noży będziecie szukać i będziecie sobie je po prostu zamawiać. Ja tutaj nie wklejam żadnych linków, bo, ponieważ te, te linki zdychają bardzo szybko i, i tyle. Także z mojej strony to wszystko. Zapraszam oczywiście do pełnej recenzji tego noża, która pojawi się za jakiś czas, jak będą jakieś fajne warunki takie, żeby nagrywać materiały, żeby było jasno w pokoju. No ja też muszę mieć, słuchajcie, czas na to, żeby te wszystkie noże potestować, bo ja cały czas, wiecie, no, w kieszeni zawsze jak nosiłem dwa noże, tak teraz noszę tych, noszę noże, noszę, noże, noszę tych noży około trzech, tak naprawdę. Jeden mi dochodzi, jeden, jednym się bawię, jednego testuję, a jeden jest wołkiem roboczym, więc tak to mniej więcej wygląda w moim przypadku na chwilę obecną. Więc no jeszcze raz powtarzam, jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszam do subowania kanału, kliknięcia w ten dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego materiału. Trzymajcie się, hejka.